Na wokalu, więc nie, nie wyobrażacie sobie Państwo, jaką mam tremę, jako że nie jestem przyzwyczajona do mówienia, do przemów, do jakichś wygłaszania jakichś tekstów publicznie. Sama o sobie myślę jako o wokalistce, piosenkarce, wręcz śpiewaczce. Jest to dla mnie niezwykła sytuacja po prostu. Przy śpiewaniu piosenek, w których jest masę tekstu, zdarza mi się, że zapominam pojedyncze słowa i wtedy wkładam w te miejsca, które zapomniałam, jakieś przeze mnie w ostatniej chwili wymyślone. Zwykle się to zgadza, jeśli chodzi o treść, ale czasem się nie zgadza. Ale to jest taki początek, powiedzmy wstęp tego, co chcę dalej powiedzieć, bo ja się bardzo staram o to, żeby wszystkie moje koncerty były bardzo udane i żeby miały jakiś, jakiś dalszy ciąg w sensie kolejnych zaproszeń. I pewnego razu byłam zaproszona, to nie było tak dawno, parę lat temu, zaproszono mnie do POSK-u. POSK to jest Polski Ośrodek Kultury w Londynie. Miałam tam zaśpiewać z Big Bandem. E, Umowa czy porozumienie opiewało na dwa koncerty, jeden w POSK-u, drugi w prestiżowym klubie w Londynie w centrum, który miał pizzę w nazwie ten klub. Jaki to był dalej, nie pamiętam już tego, jaka była dalsza nazwa tego, tego klubu. Wyleciałam do Londynu rano, po południu czy wieczorem miała być próba. Poszłam na próbę do POSK-u i czekam. I zjawiają się pojedynczy muzycy z instrumentami. Big Band to taka orkiestra dęta, trochę bardziej, trochę mniejsza od orkiestry wojskowej na przykład, albo strażackiej. No ale orkiestra dęta. Zjawiają się muzycy z instrumentami. Czekam. Organizator mówi, że zaraz się wszyscy zejdą, bo niektórzy pracują. Czekamy. W końcu się pojawiła znaczna część tego zespołu, ale nie wszyscy. Okazało się, że niektórzy nie mogli, że coś tam powypadało, albo trzeba było znaleźć jakieś zastępstwo i nie znaleźli. W każdym razie niepełny skład był tego Big Bandu. Próba była taka sobie, no ale jakoś poszła. Następnego dnia miał być koncert w godzinach się tam popołudniowych. No i oczywiście zjawili się wszyscy, również ci, których nie było, ale zjawił się całkiem nowy perkusista, który w ogóle nie znał programu, czytał awista te nuty, które dostał. A ja specjalnie przygotowałam aranżację na ten koncert w Londynie, bo wydawało mi się, że to będzie wielkie wydarzenie. Wielkie wydarzenie.
To, co się działo na scenie podczas tego koncertu, to ja do czasu, dopóki się ten koncert nie odbył, nie wyobrażałam sobie takich sytuacji. Ale jakoś poszło. Publiczność klaskała. Na koniec było tak, że ja byłam tak zdenerwowana no, brakiem przygotowania tej orkiestry i lepieniem tego na bieżąco tych wszystkich dźwięków, że na bis postanowiłam wykonać utwór a cappella. A ponieważ no nie, nie, nie było możliwości, żeby ktoś mi zaakompaniował, utwór, utwór zwykle śpiewałam z samymi, z samymi organami albo z fortepianem, ale nie, nie mogłam tego akompaniamentu mieć. W związku z tym wykonałam a cappella jedną zwrotkę piosenki Modlitwa o miłość prawdziwą. A ona brzmi tak. Każdy ma to, co życie mu da, tani fart albo dwa, jakiś zamek ze szkła. Każdy ma, każdy ma, każdy ma. I to był właśnie taki koncert, który miałam. Dziękuję.